Kupo, ty kupo, dobra.
Dobra, dobra, ja, mi się może uda. Ty, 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 no, on, ej, co?
Ej no! <laughs> Bym spadł przez ciebie, piczko.
O.
Dobra, patrz, dawaj.
Czemu przeze mnie?
No bo wolność we mnie śnieżką.
A ty mnie z łuku.
No i co z tego? <laughs> Dobra, dawaj go, dawaj go, dawaj go. O, poleciał chłopo, gdzie ty jesteś?
Ale ja... Popatrz na czat.
Okej, tak jest, moi drodzy, siemaneczko, witam was wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie i gorąco. Ja jestem Narf i witam was w kolejnym odcinku ze Sky Wars. Wraz ze mną jest Hades.
Ja jestem Hades. Cześć.
Jesteś Hades i ogólnie przed momentem, no fakt, mi ścięło, ale w każdym razie przed momentem e, zakupiłem sobie tutaj Super Ninja, więc, więc myślę, że będzie ciekawie. E...
I... Kurde, nie trafiłem.
Dobra, pytanie, ty jesteś obok mnie, to wiesz co, ja się tutaj do ciebie zaraz może tepnę, co ty na to? Co ty na to, Hades?
Opłaca ci się tepać?
No bo po prostu się do ciebie przebuduję.
Nie wiem, ja tu typa zabijam. Miał diaksowy miecz i poleciał w dół, no nie.
Gdzie? No, aha, ty jesteś tam, dobra, to wiesz co, ja tutaj się w takim razie do drugiego tepnę i go też tutaj spróbuję zabić, no to już spoko. E, w ogóle też, moi drodzy, przed jakieś, nie wiem, dwie godziny temu, trzy godziny temu był livestream, pierwszy livestream w ogóle, e, jaki kiedykolwiek robiłem, można powiedzieć, na tym kanale.
Mm.
I jeżeli chcecie kolejne jakieś livestreamy, to wbijajcie na fanpage'a, ponieważ tam wam będę mówił, e, kiedy jakieś następne livestreamy są, więc po prostu tam wbijajcie i bądźcie po prostu na bieżąco. Oczywiście linka do tego macie w opisie, więc tutaj tym bardziej was po prostu e, zapraszam i dawaj. Poleciał chłop.
Poleciał, dobra, jak się bijemy?
E, chodź na środek, co ty na to?
Mm, ale ty masz śnieżki.
<laughs> Nie, nie, nie będę cię spychał. Ej, czemu ja mam enchant?
Nie, ty...
Jesus! Dobra, skorzystam sobie z niego. Nie, nie wiem, skąd on się tutaj wziął, <laughs> ale to spoczko, spoczko.
Ja, ja ci nie ufam. Ja, ja, ja ci trochę nie ufam, ale... No dobra. Pamię...
Bane of Arthropods, naprawdę.
Muszę ci zaufać na słowo.
Okej. Ej, czemu się coś wrzucił?
Ale...
Aha, spoko.
Ale ja się boję.
Nie, nie będę cię spychał, serio nie. Ja sobie tutaj mam fajny taki, fajny mam plan.
Ale to na środek chciałeś.
Mm. Mhm, no wiem, wiem. Zrobię sobie coś takiego.
To idź tam.
Zrobię sobie coś takiego. Zrobię sobie coś takiego, nie no! E, wiesz co, jesteś obok mnie, już tutaj do ciebie idę, to będzie chyba najlepsze rozwiązanie.
Podam ci pomocną dłoń.
Dzięki.
Hop, no bo wiecie, chodź tu, hop.
A z diaksowego miecza byś nie chciał? Nie chciałbyś, no. No właśnie. <laughs> Uciszył się chłopczyk.
Patrz, patrz.
Nie. Bo się, co ty chcesz zrobić?
Tyle mam ci do powiedzenia.
Tyle mam ci do powiedzenia.
Wypiniłeś się do mnie tyłem, tak?
Tak.
A. Ty kupo, ty kupo, dobra.
Dobra, dobra, ja mi się może uda. Ty, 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 no, on, ej, co?
Ej no! <laughs> Bym spadł przez ciebie, piczko.
O.
Dobra, patrz, dawaj.
Czemu przeze mnie?
No bo wolność we mnie śnieżką.
A ty mnie z łuku.
No i co z tego? <laughs> Dobra, dawaj go, dawaj go, dawaj go. O, poleciał chłopo, gdzie ty jesteś?
Ale ja...
Popatrz na czat.
<laughs> Czemu ja cię zabiłem?
Bo mnie zepchnąłeś. No to, to, jest gra, to jest gra z Narfem, tak?
<laughs> Kiedy?
Sto, stoisz obok niego jakby nigdy nic, chcesz się wybudować na górę, ale nie! On, on zepchnie, zepchnie z łuku, no i to i na tym się kończy zabawa, no.
Ale ja cię nie uderzyłem. Ja w ciebie nie strzelałem.
Tak, tłumacz się, to wszystko jest nagrane, udokumentowane, nie oszukasz nas.
Ja... Ale ja ciebie w ogóle nie uderzyłem, jak to jest możliwe?
Uderzyłeś mnie, strzeliłeś mnie strzałą w dupę dokładnie.
Ja cię nie Eee, Trzy też nie, czekaj, bo wbiłem, gdzie jest full. O.
Ty robisz pauzy, czy nie?
Mm, znaczy nagrywa się, ale ten. O, to jest fajna opka, ale w każdym razie będzie...
Jaka, jaka arena, kurde.
Ej, ty nie wbiłeś!
No nie powiedziałeś jaka nawet!
<laughs> Jak to ci nie powiedziałem? Powiedziałem trzydzieści osiem. Ale nie, ciągle to następną, ta wcześniejsza arena zastanawia, jak to jest możliwe, że cię zepchnąłem. Jak ja cię w ogóle nawet nie zauważyłem.
No bo ty, ty strzelałeś, ja chciałem się wybudować w górę, we mnie ty strzeli... jakby, no, nakierowałeś łuk we mnie i padłem.
Teraz będziecie mieli slow motion z tego, dokładnie z tej samej sceny, jak to się, jak to się zrobiło. Sam jestem, kurde, tak niemiłosiernie ciekaw, jak to wyszło. Na serio.
Piczko.
Czemu przeze mnie?
Nara, patrz, dawaj. No bo.
Nie mam pojęcia, jak to, ale trudno.
Kurde, to jest, kurde, team killer.
Gdzie tam Team Killer coś mnie strzelało? O, ja chcę tamtego zdjąć. Tak, uda się.
Dobra, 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 dobra.
Uda się. O. Ty, o nie, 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 nie.
Dobra, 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 super ninja, super ninja, to jest to.
Ej, no ja zużyłem Super Ninja i mnie zabił.
Dobra, siemano, jesteśmy na kolejnej arence i... A nie, to twój tekst, sorry. Sorry, sorry, ja nie chciałem, wybaczysz mi, Narf?
Nie, namyślę się.
Przepraszam, przepraszam. Nie patrz się tak na mnie, nie patrz się tak na mnie.
Namyślę.
Nie, proszę, przepraszam, ja nie chciałem.
<laughs>
To, to wybaczysz mi?
Oj, oj, Hades, coś z ciebie wyrośnie. Dawaj robimy coś takiego, że nie, że ten, że nie mamy teraz sojuszu, ale że dopiero potem się będziemy mogli bić, że po prostu nie mamy ze sobą sojuszu, nie? Ale nie może...
Czyli mogę cię zabić.
No możesz, ale nie teraz.
Aha.
Czyli to jest tak samo, jakbyśmy mieli sojusz i się możemy bić na końcu, nie?
Aha, czyli inaczej, my się omijamy, żeby siebie nie zabić po prostu.
<laughs> Możliwe, nie, nie wątpię, że taki może być. Dobra. Gdzie jesteś? A, obok ciebie.
E, na wyspie.
Znowu... Ej! Aha, dobra, to nie do ciebie idę. Spoko.
Spoko, spoko, ja tu ogarniam. Wiesz... E,
Dawaj go, motherfucker, tak jest. Ej!
Ej, nie, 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 coś mnie z ścieżkami Hades, piczko ty.
Ja? Dzięki mnie zabijesz czas typa.
<laughs>
Kurde, masz, masz, patrz, nie trafisz we mnie, o.
Dobra. Czekaj, bo tam mam... No nie rób! Przez ciebie go nie trafię.
Kogo nie trafisz?
Tego, co tam się buduje. O!
Kto się tam buduje?
Poleciał, chopok, poleciał, pięknie. Dobra. Yy, ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze, ktoś jeszcze, ktoś jeszcze.
Nie wiem.
Dobra. Mam ochotę zużyć super skoczka i... No! Tak. No!
<laughs> Mm.
Znowu jesteś obok mnie, no!
No to jest przeznaczenie, muszę cię zabić w końcu, Narf, sorry. Ta, tak, tak chciał serwer, tak chciał serwer, po prostu.
Ja cię,
Ja, ja...
ja cię jakoś specjalnie nie zabijałem.
No i, a, no, ale zabiłeś mnie, no, zabiłeś mnie.
Ale to nie było specjalne, nie wiedziałem, nawet nie zauważyłem.
Udowodnisz mi, że to nie było specjalnie, nie, nie udowodnisz mi tego, no to, to wiesz. Dobra, to nie zabiję cię, właśnie będę trochę inny, będę lepszy od ciebie, ja cię właśnie nie zabiję.
Ale to nie było specjalne. No właśnie, ja cię też nie zabiję. Już.
Ale zabiłeś mnie.
Już. No to nie... nie cichaj tam.
Haj.
Dobra. Co?
Cichaj.
Cichaj.
Kurde. Ja, ja, ja cię, ja, ja cię zaraz złowię na łe, łe, Wiesz, na co cię złowię. Yy, w ogóle nie wiem, co ja tu robię. Pływam w wodzie i... I w ogóle jakiś typ tu jest.
<laughs> To jestem ja. Się tak na ciebie patrzę od pół godziny.
No wiem. Narf, kurde, słuchaj, no bo my się nie znamy tak długo jeszcze i, i jakaś picza mnie spychała.
Spadłeś.
Ginąłem.
Co za lamus.
Czemu mnie ustrzeliłeś z łuku, co? Ja, ja wiedziałem, ja, ja tobie nie ufam w ogóle, nie?
Strzelałem w tego, tego pana ze śnieżkami. <laughs>
Nie, jak ufać takiemu Narfowi? No, to nie, nie można, no, nie, nie można.
No. Oj, Hades, Hades. Dobra, patrz, tego jeszcze też z łuku ściągnę.
Nie zobaczę.
O, <laughs> tego się nie spodziewałem, ale... Ale co tam, dobra. Wiesz co? Mam sobie, mam swojego super ninja, nagrywasz, Mateusz. Powiedzieć mu, że nagrywam, czy nie?
Masz na imię Mateusz?
Mm, nie, Mirosław.
Wiedziałem.
No. Nie, Mirosław bardzo fajne imię, podoba mi się.
Nie, słabe.
A co jeśli twój widz się nazywa Mirosław i w tym, w tym momencie go uraziłeś, co? Nie pomyślałeś o tym.
Nie.
Ty, ty chamie złośliwy, ci powiem.
Ja chamem, ja jestem, ja jestem chamem, a kto mnie zabił z łuku? Drugi raz.
Ale to nie było specjalnie. <laughs>
Ta, ta, tłumacz się, no.
Jest, nareszcie zużyłem Super Ninja i w końcu tego kogoś wykorzystałem. Właśnie.
Jak ty go wykorzystałeś?
Dobra, ostatnia arena.
Jak ty, jak ty go wykorzystałeś?
<laughs>
Ja, ja, nie, jak, jak ty go, jak, powiedz, jak ty go wykorzystałeś, Narf?
Jak ja widzę te twoje oczy.
Jakie oczy?
<laughs> Twoje oczy.
Bo co, bo przyćpane? To wszystko dlatego, że wyglądam jak ćpun.
No, chyba.
Dzięki, dzięki. Nie tolerujesz mnie, bo mam, kurde, nie mam oczu.
Skąd wiedziałeś?
Kurde, głupi głucholec.
Ale nie, ty masz fajne te oczka tutaj, takie, takie sexy, nie?
Ej, ogólnie ja chcę iść na typa jakiegoś, a ja nie mam broni, nie?
Aha.
No to kurde wariat z ciebie ci powiem.
Daj mi broń jakąś. Wiem, że masz.
Dobra. No mam, a żebyś wiedział, że mam.
To daj mi. No daj mi.
Dać mu to czy nie ma? Ten, tego kurde.
No daj mi.
Ej, coś zużyło super skoczka, boję się.
No, wiem, daj mi tą broń.
Tom?
No daj, tak. Wiem, że jak wyrzucisz, to poleci za nią, nie? Obiecuję ci to. Rzuć mi tą.
<laughs> Ale mnie korci, kurna.
A mnie, wie, wiesz co mi korci? O, wie, wiesz co, wie, wiesz co, wiesz co ja mam. Więc da, daj, no, no proszę, proszę, no daj mi to proszę, no stary, będzie fajnie, jak dasz mi tą broń, wiesz, ty i ja, te uczucie, pe, pa, no wiesz, no daj mi tą broń, proszę cię, no, no proszę, ile muszę cię prosić, no, no. Ej, nie...
Chodź tutaj. Ja tam nie chcę, tam się czuję niekomfortowo.
Ej, bo nie dorzuciłem, nie dorzuciłem perłą.
Chodź. Padłeś.
Nie.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Padłem.
Czyli nie żyjesz?
Żyję.
Jezu, ten... No nie żyjesz. Piszę, że...
Ja, ja żyję.
No ej, no kurna, zużyłem Super Ninja w locie na dół. Nie gram już, to koniec. Koniec! Moi drodzy, to było na tyle z tego materiału. Ja wam bardzo, ale to bardzo dziękuję za obejrzenie. Wbijajcie oczywiście na e, kanał Hadesa, oczywiście linka macie w opisie, tam również macie Aska, Instagrama, Facebooka i Twitcha. Do Twitcha was również tutaj serdecznie zachęcam. E, to na tyle. Dzięki jeszcze raz, Hades, że byłeś ze mną.
Spoko, spoko, elo, elo.
<laughs> Więc jeszcze raz dzięki, trzymajcie się, do kolejnych materiałów, na razie, yo, yo, yo i cześć!
Cześć.
Moi drodzy, gra na Skywarsach w sumie już dzisiaj dobiegła końca, ale nie oznacza to tego, że będzie już teraz koniec materiału. Jeżeli ten materiał publikuje się w sobotę bądź w niedzielę, mam nadzieję, że w sobotę, e, no to właśnie dokładnie dzisiaj, czyli dziewiątego sierpnia jest rozwiązanie konkursu, który, o którym wam po prostu mówiłem równiutki tydzień temu. Jeżeli nie wiecie, o czym mowa, to w opisie macie oczywiście link do tego filmu, tam wam mówiłem co i jak. W każdym razie właśnie dzisiaj chciałem wam powiedzieć, e, kto wygrał tę nagrodę i jak to teraz będzie wyglądać. Zacznijmy może teraz od tego, że na ekranie właśnie macie teraz kilka renderów tej postaci. Ogólnie mi się naprawdę bardzo spodobało, mniej więcej były takie wymagania, jakie mówiłem, żeby po prostu troszeczkę chociaż pasowało do baneru, w sensie do grafik, do awataru i tak dalej. I tutaj, tutaj naprawdę autorka się naprawdę bardzo, ale to bardzo postarała i bardzo e, dziękuję, ponieważ praca moim zdaniem wyszła naprawdę świetnie. E, oczywiście się z nią skontaktuję i nagrodę e, ona wygra, e, ale chciałbym wam jeszcze tutaj powiedzieć e, na temat innych konkursów. Moi drodzy, ostatnio tak właśnie myślałem na temat konkursów i myślę, że naprawdę konkursy to jest bardzo fajna sprawa. Teraz jest kwestia taka, że w opisie znajdziecie, e, nie, nie ukrywam, że będzie to reflink, nie ukrywam, że na tym zarobię, ale ja bym chciał zrobić coś takiego, że tą kasę, którą dostałbym z tych reflinków, przeznaczyłbym na nagrody i na jakieś konkursy i te konkursy były, po prostu by się częściej pojawiały. Myślę, że coś takiego jest naprawdę spoko. Tutaj naprawdę ta kasa nie szłaby do mnie, nie szłaby na nowe buty, czy kurcze, nowe koszulki, czy Bóg wie jeszcze co innego. Po prostu ta kasa by szła na nagrody, na jakieś konkursy właśnie Tego typu właśnie mniej więcej jak ten, ponieważ kurczę, jednak e, gift code kosztuje te dziewięćdziesiąt złotych i na ten kanał też troszeczkę trzeba wydać, żeby faktycznie to wszystko szło do przodu, tak więc mówię, że jeżeli po prostu chcecie więcej tego typu konkursów, to oczywiście również nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, ponieważ to też naprawdę bardzo motywuje i wtedy wiem, że e, chcecie tego typu materiałów więcej i tak jak mówię, zajrzyjcie do opisu, ponieważ tam znajdziecie e, reflinki i właśnie tam z tego się możecie zarejestrować i ta kasa po prostu, którą e, dostanę z tego, pójdzie od razu na nagrody i to jest myślę naprawdę spoczko. Jeżeli chcecie coś takiego, to oczywiście piszcie w komentarzach, jeżeli nie, to tych, to po prostu czegoś takiego w ogóle nie będzie. No i mówię, piszcie, co na ten temat sądzicie. Ja już po prostu tutaj was nie chcę was tutaj zanudzać, przedłużać i tak dalej. Tak jak powiedziałem, wszystko co chciałem wam powiedzieć, <laughs> to wam powiedziałem. Moi drodzy, ponadto chciałem was tutaj jeszcze również zaprosić na mojego Twitcha, na którym, na którym możecie mi dać e, śledzika, <laughs> czyli followa i wtedy na e-mail wam przyjdzie informacja, że jakbym jakiś e, właśnie live robił. Tym bardziej tutaj was jeszcze po prostu zachęcam do e, wbicia na mojego fanpage, oczywiście linka również macie w opisie. Tam po prostu wam najczęściej będę dawał informacje, czy chcecie jakieś live'y, czy, e, czy po prostu jakiś live w ogóle będzie. Czy jeszcze jakieś inne, zupełnie inne informacje właśnie tam również będą, więc do tego was po prostu serdecznie tutaj zachęcam. Wbijajcie też na mojego Skype'a publicznego vnarf kropka public, tam wam również daję jakieś ciekawe informacje. I to na tyle, jeszcze Ask Instagram, ale tak jak mówię, to wszystko macie w opisie, również możecie tutaj teraz też zajrzeć na kanał Hadesa. Ja już nie przedłużam, jeszcze raz dzięki, trzymajcie się, no i cześć!